Cześć, witam Cię bardzo radośnie w nowym roku. <laughs> Tadam! Tutaj cały miesiąc, cały grudzień, dzień po dniu przygotowywałyśmy się do tego, żeby wejść na wielkiej energetycznej fali w ten nowy rok, dosłownie wpłynąć na wielkiej petardzie. I mam nadzieję, że wytrwałaś tutaj ze mną w grudniu i że faktycznie weszłaś z inną swoją energią, świeżą energią, większą energią. I teraz, co tutaj jest ważne, to to, żeby się na tej fali utrzymać. Bo przez ten cały czas, ten ostatni miesiąc, sobie właśnie to wypracowywałyśmy tutaj w każdym jednym dniu, w każdym odcinku grudniowej magii. Natomiast jeżeli zaprzestaniemy tej pracy, to ta energia będzie powoli opadała. Więc teraz takim Twoim zadaniem indywidualnym jest, bo to należy do każdej jednej osoby, żeby pilnowała swojej właśnie energii, to to, żeby się na tej fali utrzymać. No i wiadomo, że czasami będą zjazdy, spadki tej energii. To jest oczywiście naturalne, natomiast ważne jest, żeby nie pozostawać w tym spadku, tylko żeby wychodzić na swój nowy, wypracowany tor, który dowiezie nas do zupełnie innych doświadczeń. Tak? Bo jakby no to wszystko o to chodzi, żeby poprawić jakość życia i żeby doświadczać tego w tym życiu czegoś zupełnie lepszego niż do tej pory się doświadczało i żeby sukcesywnie mm, po, te, po tą jakość tych doświadczeń wchodzić. Więc dzisiaj przychodzę tak na szybciutko z taką kilkoma takimi wskazówkami, podpowiedziami. Tak, też one są dla mnie tutaj taką podpowiedzią, bo ja też sobie właśnie teraz przypominam, co jest ważne, o czym nie zapomnieć, jak gdzieś tutaj trochę będzie wiało, bo w życiu wieje też, prawda? Nie tylko świeci słońce, czasami świeci słońce i wieje. Także to też potrafi tak wyglądać. Natomiast <clears throat> co jest ważne, bardzo ważne, ym, zwłaszcza w ten nowy czas, w który wchodzimy, nowy czas, czyli czas nowej świadomości, yy, która zaczęła bardzo mocno wzrastać od dwa tysiące dwudziestego roku, tak? To jakby już jesteśmy osadzeni w tym, już to wiele osób odczuwa, widać to, że w ogóle też kierunek myślenia się w świecie zmienia i to jest właśnie piękne. Natomiast to również przynosi wyzwania. No takie wyzwania, że gdzieś wychodzą z nas różne cienie, szybciej nasze przekonania wychodzą, te niewspierające oczywiście, nasze programy, schematy różne automatyczne reakcje. I to jest też właśnie po to, żeby się można było szybciej oczyścić, tak? <laughs> Jak się oczyścimy, no to jesteśmy jakby znowu się energetycznie wznosimy wyżej i znowu jakościowo doświadczamy życia jeszcze inaczej, jeszcze lepiej. I teraz, kiedy właśnie przyjdą takie nasze momenty, w których no, trochę będzie troszeczkę trudniej, to jest życie, więc wiadomo, no takie rzeczy się po prostu dzieją. To jest tutaj na tej ziemi no, wpisane. Więc co jest ważne? Ważne jest zwłaszcza, żeby pilnować swojej niezachwianej wiary w to, absolutnie radykalnej wiary w to, że po pierwsze, życie ciebie wspiera, tak? Że życie jest po twojej stronie, bo no, mamy jako ludzie taki program tego cierpiętnictwa naszego i jak nam coś troszeczkę nie idzie, no to gdzieś tak aż jest tak nam dobrze, jak sobie wejdziemy w takie, takie klimaty, że gdzieś tam zaczniemy no, sobie po prostu wytykać różne rzeczy, jakie to beznadziejne jest to życie i jak my mamy bardzo źle i jakie to my jesteśmy oj, beznadziejne i tak dalej, i tak dalej. Znamy to. Tylko tutaj chcę nakreślić, że jakby ten program jest bardzo mocno aktywny, więc trzeba pilnować tego programu cały czas i nie poddawać się. I kiedy przychodzi taki trudniejszy czas, to właśnie ważne jest sobie nawet przypomnieć to od razu, że dobra, życie jest mądrzejsze i postanawiam temu życiu zaufać. Czyli ja nie wiem może dzisiaj do końca dlaczego, po co i jak to będzie, ale ufam, że będzie dobrze, bo jestem prowadzona. I po prostu zająć się tym życiem i, i robić to, co jest potrzebne do tego zrobienia. To, co mamy w głowie, tak? Czyli pomysł na pierwszy krok, jak możemy ruszyć w sytuacji, w której się tam znajdujemy i pozwolić życiu zrobić resztę. Nie? To jest bardzo ważne i też bardzo odciążające, że kurczę, ja tutaj nie jestem sama, bo <laughs> naprawdę tutaj nie jesteśmy sami. Jak spojrzymy na siebie z tej perspektywy jako energia, to zaczynamy zupełnie rzeczy widzieć inaczej. Jak my widzimy, że jesteśmy czymś więcej niż tylko tym człowiekiem, tak? Co to widać, to, to ciało, i który ma imię i, i jakąś tam jakiś zawód i tak dalej, że tutaj jest coś więcej. Więc pierwsza rzecz to jest niezachwiana wiara w to, że życie mnie wspiera Ale też niezachwiana wiara w to, że musimy to zrozumieć, zaakceptować w końcu, że to od nas zależy nasze życie i to my naprawdę trzymamy kierownicę tej naszej limuzyny, czyli naszego życia pięknego i to, dokąd my dojedziemy, to właśnie zależy od nas samych. I jeżeli zaczniemy pielęgnować tą wiarę, że tak jest i szukać tego w dniu codziennych, w codziennym dniu dowodów na to i potwierdzenia, że tak faktycznie jest, to naprawdę rozkręcamy tą machinę i życie zabiera, nabiera zupełnie innej jakości. Więc niezachwiana wiara. Kolejną taką ważną rzeczą jest też zrozumienie, że jak przychodzą do nas trudne momenty, to czasami nie da się tego obejść, bo, bo jest to coś, z czym my się potrzebujemy zmierzyć. I dopóki my się z tym nie zmierzymy, to kurczę, można sobie wyobrazić, że jest taki płotek przed nami albo mur, tak? Jakaś ściana po prostu z betonu. I teraz potrzebujemy się zmierzyć z, tą, z tym, żeby jakby ta ściana się rozpadła i żebyśmy mogli pójść dalej. I to oczywiście nie są łatwe tematy. To może być, no kurczę, wszystko, tak? Ale jakby charakterystyczne jest to, że no nie jest to dla nas łatwe, dlatego że um, to mogą być rzeczy, nie wiem, w relacji na przykład, czy w, nie wiem, zmiana pracy, tak? <laughs> Czy na przykład coś takiego, że zauważamy, że nasze wszystkie relacje, czy partnerskie, czy takie przyjacielskie, przyjaźnie kończą się w ten sam sposób. Więc to jest coś takiego, że my potrzebujemy się zmierzyć z tym, albo na przykład jeżeli biznesowo, to dlaczego nie zarabiam pieniędzy? Więc potrzebujemy tutaj się temu bardzo mocno przyjrzeć i zmierzyć się z tym, co jest aktywne, co się u nas w życiu powtarza. No i po prostu trzeba to będzie się z tym rozprawić. Więc czasami jest tak, że kurczę, my tak chcemy od pewnych rzeczy uciec, tylko że te rzeczy, w cudzysłowie, one nas gonią, tak? Ciągle nam się pokazują, dlatego że to jest niezałatwione jeszcze. Ale my też potrzebujemy zrozumieć, że czym szybciej zaczniemy się zmierzać, mierzyć z tymi mm, cięższymi rzeczami, tak? Takimi bolesnymi, to przechodzimy do klasy wyżej, tak? Czyli o poziom wyżej przechodzimy na tej naszej drabince jakości naszego życia. Także to jest też ważne, żeby to rozumieć i żeby to zaakceptować, bo jak my zaakceptujemy pewne rzeczy, zrozumiemy je, to jest nam łatwiej później, jest nam łatwiej się ym, z tym uporać, nie? I do tego mamy inne podejście w ogóle. Kolejną taką rzeczą, która jest bardzo ważna, moim zdaniem, to to, żeby trenować siebie w swoim własnym nawigowaniu. To oznacza, żeby słuchać swojego ciała, słuchać swojej intuicji, tego wewnętrznego głosu, tak? Tak niektórzy mówią na to przeczucia, inni właśnie intuicja. Różne, różne ludzie mają do tego na to nazwy, ale generalnie chodzi o to, o to samo, że jakby my nie wiemy tak naprawdę skąd wiemy, ale no czujemy, że kurczę, w taki sposób konkretny należy postąpić. I to jest coś, co, do czego Cię namawiam, żebyś trenowała w tym roku. Czasami będziesz popełniała błędy, ale właśnie czym więcej będziesz szła za tym czuciem, czyli czuciem swojego ciała, tym takim wewnętrznym poczuciem, przeczuciem, że w jakiś sposób konkretny coś trzeba zrobić, to będziesz się uczyła tego słuchania siebie coraz lepiej. A to jest, uważam, największa umiejętność i najcenniejsza tego świata, a będzie to na wartości bardzo, bardzo mocno rosło w przyszłych miesiącach i latach. I kolejna taka rzecz, która uważam, że jest bardzo, bardzo ważna, to znowu trenować się w pójściu za swoją prawdą. Czyli jeżeli ja czuję, że ludzie, którzy mnie otaczają, albo jakaś konkretna osoba nie jest tą osobą, z którą ja już rezonuję, przy której czuję się dobrze, to trzeba się uczyć um, trochę te relacje, te spotkania, częstotliwość może tych spotkań czy kontaktów zmniejszyć, a może zupełnie, to już zależy od takiej indywidualnej sytuacji, może faktycznie po prostu warto sobie powiedzieć dziękuję. Jeżeli czujesz, że praca, w której jesteś, przynosi ci codziennie cierpienia, że to jest coś, co totalnie wysysa twoją energię, że jak tylko sobie pomyślisz o tej pracy, to odechciewa ci się po prostu wszystkiego, to naprawdę to jest moment, żeby zacząć się rozglądać za czymś innym i powoli, małymi krokami i za swoją prawdą, czyli nie ignorować tego, że a dobrze, albo iść za lękiem, tak, który podpowiada, że nic lepszego nie znajdzie, że jest kryzys za to, tylko nie, tylko szukać innych rozwiązań, tak? Bo ludzi, charakterys- którzy kreują swoje życie, tworzą swoje życie, charakteryzuje to, że tacy ludzie, oni sięgają po różne rozwiązania.
No i tyle, myślę, że na dzisiaj wystarczy. Kilka takich smakołyków na nowy rok. A jeśli masz chęć potrenować w grupie cudownych kobiet, takie właśnie przygotowanie się do nowego roku, taki trening, można powiedzieć, styczniowy, noworoczny na takiej mentalnej siłowni, to zapraszam Ciebie bardzo mocno do przestrzeni wejścia w nowy rok w pełni mocy. Drzwi do tego, do tej przestrzeni zamykają się w niedzielę. Do wieczora w niedzielę można dołączyć. Tutaj Ci link zostawię na dole, żebyś mogła sobie zobaczyć szczegóły. Cena naprawdę jest bardzo dobra. Przestrzeń jest w cenie dosłownie kawy i ciastka, na które wyskakuję czasami z przyjaciółką na miasto, także jest taka do, do przyjęcia, więc jak masz ochotę, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. A co jeszcze chciałam tak na koniec powiedzieć, to życzę Ci cudownego roku, pięknego weekendu i odwagi. Odwagi w tym życiu, żebyś trenowała swoją prawdę, swoje czucie, zmierzanie się z niewygodą, niewygodą, niewygodnymi sytuacjami w Twoim życiu i trenowała radykalne zaufanie do siebie i do życia. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do usłyszenia w następnym tutaj spotkaniu. Pa, pa!